Hejka, hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk i tak nagrywam ten odcinek również dzisiaj, jestem w tych samych ubraniach, w tej samej fryzurze, która wygląda już strasznie, ale musicie mi to wybaczyć i nie przedłużam i od razu zaczynamy. Dzisiaj typowe teksty świąteczne. Hola, hola, nie jedz tego, to jest na święta. Co ty robisz? Czemu wy nie jecie? Ja zrobiłam tyle dobrego jedzenia, a żadne z was nie je. Co jest grane? Nawzajem. A ty, dziecinko, już masz jakiegoś kawalera, tak? A kogo ty tam słuchasz? Szpaka jakiegoś? Kiedyś takich rzeczy nie było. Czemu w tym domu mi nikt nie pomaga? Dosłownie, czemu mi w tym domu nikt nie pomaga? O co chodzi? Dobra, wiesz co, ty sobie idź, połóż się, ja to zrobię sama, ja to zrobię o wiele lepiej. Ale jak to nie zjesz ryby? Przecież ryba to nie jest mięso. Te dzieciaki, ta dzisiejsza młodzież, co wam się w łbach, kurde, poprzewracało? A okna umyte dla Jezuska? Choinkę to się ubiera z obydwu stron, a nie tylko po jednej stronie. To wy jeszcze dzieci nie macie? Jezu, ja w twoim wieku to już miałam piąte. Ale jak to święta bez śniegu? I to już na tyle dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Bye! A w sumie widzimy się dzisiaj o 19. <laughs> Wyglądam trochę mrocznie. Bye! <laughs>